Siema Głodomory, tym razem trochę prywaty. Po pierwsze, chciałbym się spytać, czy już zasubskrybowaliście mój kanał. Jeśli nie, no to wiecie, trzeba to zrobić. <laughs> Po drugie, chciałbym wam opowiedzieć o pewnej miłości mojej Anastazji do kanapki z kotletem wołowym, którą jak przyrządzicie, to sami się w niej zakochacie. A zacznę wszystko od przygotowania sosu. Potrzebuję do niego czterech sporych pieczarek, które drobno pokroję, a do nich dorzucę jeszcze sześć ząbków czosnku. Pieczarki przesmażę na oleju i będę czekał, aż się mocno przyrumienią, bo wtedy dopiero oddadzą ten swój mega grzybowy aromat. A gdy to się będzie działo, ja przygotuję pozostałe składniki sosu. Do miksera wrzucam pięć łyżek majonezu, osiem kropli tabasco i spora garść natki pietruszki. Spójrzcie tylko, jak pięknie się przyrumieniły te pieczarki. Teraz muszę już tylko wszystko zmiksować na jednolitą masę. Sos gotowy, mogę zająć się mięsem. Ten piękny kawałek rostbefu waży około dwudziestu deko i jest idealną częścią wołowiny właśnie do kanapki. Pokroję go teraz na cienkie plastry. Mięso przesmażę wraz z papryczką chili. Do mięsa wciskam sok z połowy limonki. Wyłączam ogień i teraz dzieje się magia. Na mięso ścieram ser. Mięso teraz przykryję, żeby ser dokładnie się rozpuścił, a ja na drugiej patelni przysmażę jeszcze pieczywo tostowe, żeby było super chrupiące. W czasie, gdy oliwa będzie się rozgrzewała, ja pokroję jeszcze cebulę, którą dorzucę do środka do kanapki oraz pysznego, słodziutkiego, dojrzałego pomidora. Tost smaruję sosem, na to wrzucam chrupiącą czerwoną cebulę, jeszcze kilka listków bazylii oraz odrobina rukoli. A na to wszystko gwóźdź programu, mięso zapieczone z serem. Pomidorek i druga kromeczka przesmarowana sosem. Spójrzcie tylko na tą kanapkę. Rozumiecie już, czemu moja narzeczona tak szybko się w niej zakochała?